Wybaczcie, że mój głos jest w tym materiale taki tęgi, ale po prostu jest gorąco i przez to mi się język klepocze. Hej, cześć, siemanko, dzisiaj powiem wam, jakie czołgi premium warto kupić, jeśli pojawią się w sklepie. Oczywiście, jeśli ty masz jakieś ulubione czołgi premium lub kolekcjonerskie na danym tierze, podziel się w tym komentarzu, a może nakręcę z nich kolejny film. Ponieważ robię ten materiał na własnych doświadczeniach i inni gracze mogą mieć inne zdanie na dany czołg. A więc zaczynając, będę wam mówił o parametrach czołgu oraz jak się nim gra. Zaczynając od niskich tierów, mamy na piątym tierze brytyjski czołg Excelsior, który kosztuje dwa tysiące czterysta normalnie w sklepie i czasem pojawia się w pakiecie na promocji. Excelsior ma osiemset punktów wytrzymałości, jego D P M to tysiąc sześćset siedemdziesiąt dziewięć, ma sto dziesięć milimetrów przebicia i zadaje sto sześćdziesiąt obrażeń na strzał oraz strzela co pięć i siedem sekundy. Ma dziewięć stopni depresji, czyli opuszczenie działa, oraz dwadzieścia stopni elewacji, czyli podniesienie działa. Do przodu maksymalnie jedzie trzydzieści osiem kilometrów na godzinę, a do tyłu dwanaście. Waży czterdzieści jeden ton, dzięki czemu możemy taranować większość czołgów, a jego pancerz wygląda tak. Poziom wyżej, czyli na szóstym tierze mamy S U sto Y, który ma dziewięćset punktów wytrzymałości. Oczywiście jak na niszczyciela przystało ma sto dziewięćdziesiąt sześć milimetrów przebicia i zadaje czterysta sześćdziesiąt na strzał. Ładuje czternaście i dziewięć sekundy. Niestety ma słabą depresję działa, bo tylko pięć stopni i elewację, bo tylko piętnaście. Jest nawet mobilny, do przodu jedzie trzydzieści pięć kilometrów na godzinę, a do tyłu tylko dwanaście, czyli podobnie jak Excelsior, lecz nie ma takiego pancerza, w sumie to prawie go nie ma. Na siódmym tierze mam parę propozycji. Zacznę od dwóch czołgów, które są papierowe, a są nimi M czterdzieści jeden D oraz Dracula. To są dwa czołgi, które jeżdżą niewyobrażalnie szybko, jeśli się umie prowadzić czołg. M czterdzieści jeden D jeździ siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, a Dracula sześćdziesiąt pięć. Ponieważ M czterdzieści jeden D jest czołgiem lekkim, a Dracula czołgiem średnim. M czterdzieści jeden D ma prawie trzy tysiące D P M u i zadaje sto siedemdziesiąt na strzał i ma sto sześćdziesiąt przebicia oraz strzela co trzy i pół sekundy. A Dracula ma dwa tysiące D P M u i zadaje dwieście dwadzieścia pięć obrażeń na strzał i ma sto pięćdziesiąt pięć penetracji. I niestety ładuje sześć i trzy sekundy. A teraz powiem wam, dlaczego zacząłem od tych czołgów. Ponieważ niestety M czterdzieści jeden D jak już się pojawi w sklepie, to kosztuje krocie, a Dracula pojawi się tylko w skrzynkach. Dlatego od nich zacząłem. Idąc dalej mamy M cztery F L dziesięć, francuski czołg średni, który ma działo, lecz niezwykłe, a z automatycznym przeładowaniem. Dzięki czemu daje wielką przewagę na niższych tierach, ponieważ żaden inny czołg na tym tierze nie ma takiego działa.
A więc przejdźmy do parametrów. Jego D P M jest dobry, bo dwa tysiące czterysta siedem, ma sto czterdzieści cztery milimetry penetracji i zadaje sto sześćdziesiąt na pocisk. Czas ładowania pocisków od pierwszego to trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, trzy pięćdziesiąt pięć i trzy dziesięć, a pomiędzy pociskami podczas strzelania to jeden i trzy sekundy, co daje mu ogromną przewagę w większości sytuacji. Niestety ma sześć stopni depresji, jak i osiem stopni elewacji działa. Do przodu jedzie pięćdziesiąt dwa, do tyłu dwadzieścia oraz ma ogromne weak spoty i taki średni pancerz. Później mamy czołg specjalny Lycan, który ma tysiąc czterysta P W. Jego D P M to tysiąc dziewięćset, ma sto siedemdziesiąt pięć milimetrów przebicia i zadaje czterysta na strzał oraz ładuje dwanaście i sześć sekundy. Ma dziesięć stopni depresji i dwadzieścia elewacji. Do przodu jedzie trzydzieści pięć, a do tyłu piętnaście kilometrów na godzinę, a jego pancerz wygląda tak. Ostatni czołg z mojej listy na siódmym tierze to E dwadzieścia pięć, który ma trzy tysiące D P M u. Ma sto dziewięćdziesiąt cztery milimetry penetracji i zadaje sto sześćdziesiąt obrażeń na strzał. Ładuje trzy i dwie sekundy, jeździ sześćdziesiąt pięć do przodu i dwadzieścia do tyłu oraz jest mega malutki, dzięki czemu można objeżdżać większość czołgów lub po prostu przykleić się do nich, dzięki czemu przeciwnik cię nie trafi i jeśli jest ogarnięty gracz w tym czołgu, to może on sam ugrać całą gierkę. Ósme tiery premium i kolekcjonerskie zostawiam na oddzielny odcinek, ponieważ jest ich dużo, by omawiać w jednym odcinku. Na dziewiątym tierze jest czołg niemiecki ciężki K P Z siedemdziesiąt, którym się przyjemnie gra, ponieważ ma trochę pancerza. Najlepiej tym czołgiem grać na wieżę. Czołg ten ma dwa tysiące pięćdziesiąt P W, ma dwieście czterdzieści pięć milimetrów przebicia, alfę pięćset sześćdziesiąt. Jego podstawowe pociski to A P C R i ładuje pocisk czternaście i sześć sekundy. Ma sześć stopni presji i piętnaście elewacji. Do przodu jedzie nawet szybko, jak na czołg ciężki, bo czterdzieści kilometrów na godzinę, a do tyłu piętnaście. Potem mamy radziecki czołg ciężki K dziewięćdziesiąt jeden. Ma on trzy pociskowe magazyn i pociski A P, które mają dwieście czterdzieści osiem milimetrów przebicia i na strzał zadają trzysta pięćdziesiąt obrażeń, dzięki czemu jak wydamy cały magazyn, zadamy łącznie tysiąc pięćdziesiąt obrażeń, czyli jedna druga czołgu lekkiego na dziewiątym tierze. Magazyn K dziewięćdziesiąt jeden ładuje się w szesnaście sekund, dzięki czemu według mnie jest lepszy od K P Z siedemdziesiąt. Do przodu jedzie czterdzieści, a do tyłu piętnaście kilometrów na godzinę. Jeśli już będziemy grali tym czołgiem, trzeba uważać na dolną płytę. I ostatni na dziewiątym tierze jest Obiekt siedemset pięćdziesiąt dwa, który jest radzieckim czołgiem ciężkim, który by się niczym nie wyróżniał, gdyby nie miał tak O P działa. I już wam mówię, o co mi chodzi. Jego przerwa między pociskami wynosi cztery sekundy, a cały magazyn ładuje się szesnaście i cztery sekundy. A więc chodzi mi o to, że jeden pocisk w tym czołgu zadaje czterysta trzydzieści P W, co daje dużą przewagę w krótkim wychyleniu się czołgiem i oddania nim dwóch strzałów za łączną sumę osiemset sześćdziesiąt P W. I z przodu najbardziej brakuje mu pancerza na dolnej płycie.
Na dziesiątym tierze mamy super czołgi i zacznę od tych bardziej O P i skończę na tych mniej O P. A więc na pierwszym ogień idzie V K dziewięćdziesiąt zero jeden P, która powala swoim pancerzem oraz działem, ponieważ jej działo zadaje czterysta sześćdziesiąt na strzał, ma dwieście siedemdziesiąt pięć milimetrów penetracji i ładuje tylko dziesięć i pół sekundy, a pancerz, jak możecie zobaczyć, jest naprawdę świetny, ponieważ nie da się tego przebić od przodu czołgami dziewiątego tieru w dolną płytę, czyli jedyną opcją jest go objechanie, jeśli się gra niższym tierem. Potem mamy amerykański czołg ciężki Concept jeden B, który ma dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt P W, lecz zadaje trzysta osiemdziesiąt P W co osiem sekund. Jest niski, co daje mu dużą przewagę, jak i szybki, bo na papierze pisze, że osiąga do przodu maksymalnie czterdzieści pięć, a do tyłu osiemnaście. A jego pancerz jest wręcz magiczny, bo naprawdę nie wiem, jak taki mały czołg może mieć tyle pancerza. Pomijając dolną płytę, to jego pancerz jest zdumiewający. Kolejnym czołgiem jest obiekt dwieście sześćdziesiąt osiem przez cztery, który ma tak dużo pancerza, że nawet go z golda nie można przebić, jeśli stoi przodem. Ma mało penetracji, bo tylko dwieście sześćdziesiąt pięć milimetrów i zadaje za to sześćset dziewięćdziesiąt P W i ładuje czternaście sekund działo, co pod tym względem czyni go podobnym do Grilla. Do przodu jedzie trzydzieści osiem, a do tyłu dwanaście kilometrów na godzinę. A wracając do pancerza, to możecie go teraz zobaczyć. Jeśli ktoś chce, to można też wziąć F V dwieście siedemnaście Badger, który też ma dużo pancerza, lecz ma dolną płytę białą, ale za to ma trzy i pół tysiąca D P M u i ma dwieście osiemdziesiąt milimetrów przebicia. Na strzał zadaje czterysta sześćdziesiąt, a ładuje on osiem sekund. I na zakończenie odcinka jest radziecki czołg średni T dwadzieścia dwa Medium, z którym miałem problem, bo miałem jeszcze do wyboru obiekta dziewięćset siedem, lecz po głębszej analizie lepszy na papierze jest T dwadzieścia dwa Medium, ponieważ ma trzysta metrów widzenia, jego D P M osiąga trzy i pół tysiąca, ponieważ zadaje trzysta dziesięć P W na strzał i ładuje tylko pięć i trzy sekundy. Jedyny problem w tym czołgu jest taki, że ma małe przebicie, bo tylko dwieście czterdzieści milimetrów, lecz jak na czołg średni to nawet git. Do przodu zasuwa pięćdziesiąt pięć na godzinę i do tyłu dwadzieścia, a jego pancerz wygląda tak. Także jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu spoko dycha, a przypnę serce. Dzięki za oglądanie i do następnego.